Siemanko, z tej strony Szumielek. Dzisiaj będę brzmiał trochę inaczej, ponieważ nabawiłem się choroby, na którą popada większość społeczeństwa w tym kraju. I nie
Nie mówię tutaj o głosowaniu na PiS.
mówię tutaj o typowym przeziębieniu i dlatego mogę brzmieć trochę inaczej. A dzisiaj zajmiemy się najlepiej brzmiącymi super samochodami wszechczasów. Hashtag dwa. Bo jeśli nie widziałeś pierwszego odcinka, to zapraszam cię, żebyś wrócił do niego i sobie zobaczył. W tym odcinku nie będę uwzględniał samochodów, które już wcześniej pokazałem. Przypominam, że jest to zestawienie, które według mnie jest najlepsze. A jak nie masz do tego dystansu, to zjedz pomidorka i...
Wypierdalaj, bo nikt cię tu nie chce.
Przestań udawać kickstera, wcale ci to nie wychodzi. Przecież próbujesz być taki jak on. On to robi lepiej, bo on jest najlepszy, to jest jego styl i tylko i wyłącznie jego.
Rozumiem, że autorzy tych komentarzy mają dwanaście lat i nadal srają w nocnik, ale jak już kogoś poprawiasz, żebym nie robił czegoś jak ktoś inny, to przynajmniej porównaj go do właściwej osoby, bo ja wzoruję się borbobtv. I tak, w tej chwili sam to przyznałem. Na dziesiątym miejscu umieściłem auto, które podoba się większości zwolennikom upierdalania na parkingu pod Tesco. I nie, nie mówimy tutaj o Golfach trzy, tylko o marce, którą w skrócie można przedstawić jako bardzo męski wóz lub po prostu, jak większość ludzi mówi, będziesz miał wydatki. B M W M osiem dwa tysiące dziewiętnasty rocznik z silnikiem cztery cztery V osiem Twin Turbo znalazło się na dziesiątym miejscu, a silnik ten generuje sześćset koni mechanicznych, a dźwięk, który wydobywa się z wydechu tego samochodu, jest powodem, dlaczego jest na tej liście.
New Bentley. The new Bentley Continental. Uh, and it's historically powerful.
Na dziewiątym miejscu swoisty samochód, o którym marzy każdy,
Polski Janusz Chrzciciel.
który chciałby poruszać się do kościoła w każdą niedzielę. Mówimy tutaj o Jaguarze F-Type z pięciolitrowym silnikiem V osiem, który generuje czterysta dziewięćdziesiąt pięć koni mechanicznych, a brzmi on tak.
Ósme miejsce, a my już mamy pierwsze Lamborghini. Ursus, znaczy Urus, to S U V od Lamborghini, który posiada silnik cztery zero V osiem Biturbo i przy tej konfiguracji silnika generuje on sześćset pięćdziesiąt koni mechanicznych. I już widzę wszystkie te czerwone tyłki bólodupców.
Że jak to przecież S U V Lamborghini to nie jest takie pełnoprawne Lambo.
Otóż nie tym razem. Oprócz tego, że jesteśmy w stanie zapakować się całą rodziną do tego samochodu i wyjechać tysiąc kilometrów dalej, nie uszkadzając sobie długotrwale kręgosłupa, to ten samochód rozpędza się do setki w nieco ponad trzy i pół sekundy. Dokładnie trzy i sześć, jakby ktoś był ciekawy. Siódme miejsce to auto, które myślę, że nieraz pojawiło się na ścianie podczas waszego dzieciństwa. W momencie, kiedy kształtował się wam wizerunek motoryzacji,
A wy marszczyliście Freda.
spoglądaliście na ścianę i widzieliście właśnie ten samochód. I myśleliście sobie, kiedyś będę właścicielem właśnie tego auta. Niestety na marzeniach się tylko skończyło, a body tego auta już nie jest tak olśniewające jak kiedyś, za to dźwięk silnika nadal jest wspaniały. Lamborghini Gallardo z silnikiem pięć przecinek dwa litra V dziesięć, który generuje pięćset sześćdziesiąt koni mechanicznych. Szóste miejsce to auto, do którego jak wchodzimy,
Tak jak w twoją mamuśkę ostatniej nocy.
kiedy siedzimy w tym samochodzie, mamy wrażenie, tak jakbyśmy byli w bardzo drogiej restauracji, gdzie lubią duże ekrany. Mowa tutaj o Mercedes-Benz A M G G T wersja S z silnikiem cztery zero V osiem Twin Turbo. Za kierownicą tego auta do wykorzystania mamy aż pięćset dziesięć koni mechanicznych.
No i teraz wszystkie koniobijce na G T R R trzydzieści pięć umrą z zachwytu, ponieważ na piątym miejscu znalazł się Nissan Skyline G T R R trzydzieści cztery z silnikiem dwa i sześć litra. Jeśli nie wiesz, co to za samochód, to wróć sobie do drugiej części Szybkich i Wściekłych, odpal sobie telewizor, wypierdol telefon przez okno i obejrzyj ten film w spokoju. Kolejne miejsce i kolejne Lamborghini. Samochód, na który dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć przecinek dziewięć przecinek dziewięć
Co kurwa, ile tych przecinków?
nie może sobie pozwolić. Auto to zostało wyprodukowane przez Włochów w nakładzie czterdziestu sztuk. Tak, dokładnie. Tyle, ile jest Passatów na kilometr kwadratowy. Nie, po prostu oni nie wychodzą z założenia, że to jest auto dla mas. Auto dla mas produkuje Volkswagen. Co ja o tym myślę? Ja uważam, że te auta są trochę jednak za drogie. No ale z czegoś jednak wynika ten prestiż. Ja nie mówię, że te auta są tyle warte. Tu chodzi tylko o to, że jak są drogie, to i mało osób może sobie na to pozwolić. A jak sobie jednak ktoś pozwoli, to w oczach innych jest on super bogaczem. Lamborghini Centenario z silnikiem sześć i pół litra V dwanaście, który generuje siedemset siedemdziesiąt koni mechanicznych.
Vero? Sarà pure brutta.
Trzecie miejsce i auto, które jeśli chcemy zobaczyć, to musimy wyjechać z tego kraju. Jak najszybciej. Samochód, który przebija osiągami nawet G T R R trzydzieści pięć. Wygląda trochę jak spodek kosmiczny połączony z pociskiem, lecący w stronę twojej dupy. A gdy do niej dotrze, zostawia olbrzymią dziurę jak po ostatniej wizycie twojego wujka.
Dobra, skończ pierdolić i przejdź do rzeczy.
Ferrari LaFerrari. Pierwsza hybryda od Ferrari z silnikiem sześć przecinek trzy litra V dwanaście. Spalinowy silnik generuje osiemset koni, a elektryczny sto sześćdziesiąt trzy. Łącznie daje nam to dziewięćset sześćdziesiąt trzy konie mechaniczne z napędem na tylne koła. Na drugim miejscu auto, które kwalifikuje się do trzech kategorii na raz. Trochę to taki sedan, trochę to też taki hatchback, ale jak do niego podejdziemy, to nawet i kombi. Ferrari Berlinetta F dwanaście. Ostatnio miałem przyjemność spotkać to auto na drodze. Niestety właściciel, który jechał tym samochodem, miał ten moment, w którym chce się wam srać i biegniecie do toalety, żeby zdążyć, ale niestety czujecie, że już przegrywacie tą walkę. Niestety uciekł mi, zanim do niego podjechałem. No a jest czym uciekać, bo mamy tam silnik sześć przecinek trzy litra V dwanaście z napędem na tylne koła o mocy siedmiuset czterdziestu koni. I na pierwszym miejscu auto, które chciałby mieć chyba każdy.
To kurwa każdy.
Bo nie mam znajomego, który odmówiłby przejażdżki Dodge'em Hellcatem. No a jakby odmówił, to już by nie był moim znajomym. I dla wszystkich, którzy teraz ściskają tego swojego małego pomidorka pomiędzy nogami i mówią sobie pod nosem, że
Jak to możliwe, że Hellcat jest na pierwszym miejscu?
a no tak to, i widocznie nigdy go nie słyszałeś na żywo, jeśli twierdzisz, że jest inaczej. Ten piękny i wyjątkowy dźwięk tworzy silnik o pojemności sześć przecinek dwa litra z V osiem, który generuje siedemset siedem koni mechanicznych z napędem na tylne koła.
A teraz, moje drogie pomidorki, na dzisiaj to już koniec. Mam nadzieję, że to zestawienie wam się podobało. Jeśli macie do tego jakieś sugestie i opinie, możecie napisać w komentarzu. Fajnie by było, jakbyście zasubskrybowali mój kanał oraz weszli na mojego Instagrama. To tyle. Na razie.